Okej, a więc siema, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj nagrywałem sobie odcinek z Fortnite'a, tryb kreatywny. Tu jest ze mną taki kolega.
Dzień dobry.
Taki.
Witam.
I taki, ale ten się nie chowa. No to ja się schowam, oni mnie we dwóch szukają. Tam w tym czymś się bawimy, gdzie wam zaznaczam chyba. Chyba, ale nie wiem, nie jestem pewny. No i co? Zobaczymy. Tam każdy z nas się chowa i dwie osoby szukają, bo jest ciężko znaleźć.
To idź tam do tej korony, a my poczekamy.
A gdzie jest pistolet?
Nie masz?
Nie mam.
No weź sobie przy skrzynce leży.
Gdzie jest skrzynka? A ty masz pistolet?
No.
To weź mi wyrzuć. A potem ci oddam. Masz broń.
Leży.
Będziesz musiał to zmontować.
To idź się chowaj.
To się kameruje.
Pozmontować do tej drugiej. Dobra, to dawaj, idź się chowaj.
Jak chcecie więcej odcinków, no to nie wiem, 10 lajków i będzie kolejny. Jeszcze będzie odcinek ze skamowania. To wam od razu mówię. No to w tym się chowam? Dobrze idę w ogóle? W tym czymś?
W tej koronie takiej nowej. Czy jak to się tam nazywa?
No to nie wiem, no chyba dobrze. Neo korona taka.
No, to.
No, coś takiego, no, to tam, no. Powiedz, kiedy mam cię szukać.
A czemu tam się nie da wejść wyżej? Trochę przypał. Strzelają, kurde. A, to takie się wchodzi. Dobra, bo ja nie ogarnąłem. Gdzie by tu się schować? Ej, to ciężko się tu... Kurde, dużo miejsc. Da się tym być?
To jest dużo rzeczy w sumie.
No jest dużo właśnie rzeczy i nie wiem, czym się zrobić.
To dawaj i mów, kiedy szukać.
Dobra, dawajcie. Tu se staniemy, widzowie.
Dobra, to dawaj. Lecimy tam na niego, dawaj za mną. Gdzie ty jesteś, idziesz czy co?
Idę.
Tu sobie staniemy.
Się chyba gdzieś tam zbudowałeś.
Zaraz staniemy. Do której szukacie? Do 46?
Nie wiem, do której cię znajdziemy. W sumie.
Nie, dawaj do 46.
Ping, ping, ping. Nie słyszałem go. No dobra, na 46.
Ja słyszałem, że na prawo.
O nie!
O!
O nie! O nie! O nie! Jestem to słaby. Ała, no nie, no.
Nie.
Pozdro.
Teraz ja się chowam, nie?
Okej, ja go nie widziałem.
Bo ja zabiłem, to ja się chowam.
Przynajmniej widzowie zobaczą, jak się szuka ludzi, no.
Czy mam się chować, tak?
No to chowaj, my poczekamy na ciebie, mów kiedy.
Tylko że miałem pula jakby co, ale dobra, trudno.
No dobra, tam z fullem, tak ci na to niepotrzebny.
Dobra, tak jak widzieliście, perfekcyjna kampa. Ogólnie taki pistolecik dodali i to się nim tak zmienić można. I mogę sobie być takim klockiem śmiesznym. No to takie spoko jest ogólnie.
Już?
A ja, jak wy myślicie, spoko ten przedmiot nowy?
Napiszcie w komentarzach, czy jest spoko. O, to jest 200 IQ kampa, ale tu się nie bawimy.
Dobra, już, no już.
Już? Okej.
Dawaj, lecimy.
A to tak wszystko tam rozwalać?
No tak, nie wszystko, ale tak obijaj, nie? Nie odwalaj do końca, tylko tak obijaj.
O kurde, przepraszam.
Ej.
O hamburgerem. Ała, kurde.
Chciałem coś on.
A on tu wszedł, tutaj wszedł. O, tu wszedł. Przechodząc tu, tu nic nie ma.
Dobra, idę na górę, na tego nie ma chyba. A gdzieś blisko jest, ja go gdzieś słyszałem.
No tak średnio czat, tak średnio. Boże, nie czat. Tak średnio widzowie, bo raczej go nie znajdę, no.
Ja go gdzieś słyszałem, nie?
On gdzieś incognito się schował.
No to drzewo coś.
Incognito players. Tu wbijamy. I go poszukamy. W ogóle grę ściszę, bo mi nie będzie słychać. Myślę, że tak będzie dobrze.
Nie, no nie widzę go. On się może jeszcze wyżej.
Ciekawe, czy mnie znajdziecie.
Ja też. No tak średnio bym powiedział.
Nawet go nie słyszę kompletnie, nie?
Ja nie mam tego dźwięku.
Ja właśnie też. Też nie słyszę.
Jakby tam się tak o, takiego cheata użyć.
No panu nie ma go, ty.
Ty, nie ma go.
Jestem, skryłem się dobrze, ale... Jestem, to jest...
Gdzieś niżej, ty.
No na pewno, bo tam to nie ma nic. Walę po wszystkim, zara, auto, aima.
Dobra, nie ma go, nie?
Nie ma go. Pa jak się skampił.
Pod schodami też go nie ma, dobra, gdzieś niżej chyba.
Tu zejdę sobie.
A w sumie tu zajdę, ej, bo żeby nie było głupio się schować.
Widzowie, wierzycie w to, że on się znajdzie. Wierzcie w to, wierzcie w to. My go znajdziemy, spokojnie.
Dobra, gdzieś tu siedzi, na dole chyba.
Nie wiem, co ty. Myślę, że raczej by się mógł zaśmiać.
No panie, nie ma go. Ej, czekaj, ping ci teraz, o ping będzie. Usłyszymy. Nie, nawet nie słyszę tego pingu, nie?
Jak on incognito poleciał?
Może w kiblu siedzi, ty. W kiblu jeszcze nie byłem. Nie, tego nie ma. Weź jeszcze lustro.
No tak średnio bym powiedział.
Drzwiami nie stoi, nic nie stoi. Nie wiem.
Nawet dobrze szukacie, powiem wam.
Ej, no nie ma go, słyszę to. Ej, słyszałem go. Czekaj, czekaj.
Pewnie przybiegliśmy koło niego 40 razy, jak nie lepiej.
Nie da.
Gdzieś tu siedzi. Słyszę go, a to jest blisko go słyszę strasznie.
A gdzie jesteś?
Gdzieś na dole, nie? No gdzieś.
Powiem tak, któryś z was był tak blisko, że więcej się nie dało.
Jaki skin?
Czekaj, to może ja tutaj nie uderzyłem tego.
Nie no, proszę państwa, byliście obaj, byliście, ba tak blisko teraz byliście, że to jest masakra.
Co? Czy może...
Ty, no nie ma. Ty, a może to?
Nie no, ale wy jesteście mistrzy chowania, naprawdę, mistrzy szukania jesteście takie, że...
Co?
No, Stavros, ty po prostu
Co jest, kurde?
Ty, no skąd on nas widzi?
po mnie w pompach. I taką podpowiedź wam dam.
Jaką?
Nie wiem. Gdzieś tu jest, o.
Ty, a jak on nas bejtuje?
Pewnie jest... Mam go, on jest tymi butelkami, mam go, on tymi butelkami jest, czekaj, ej, goń go, on tu jest, pa, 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 się schował.
Dawaj go, dawaj go! Gdzie on jest? Pa, jak skacze!
Do butelki.
Tak, ja go nie trafię.
Jakie kampa w ogóle.
Ty, w co tu strzelać w tych butelkach? Pa, przewiózł mnie.
Ty, on pa, zatrzymał się tym, XD, pa, pa.
Pa.
Jak to ma?
Kurde, nie tego!
Fajne. Dobra, zabij go jeszcze, ja się będę chował i chyba będziesz kończył, co?
Yes!
To daj, teraz ty się chowaj.
No dobra, to tam czekajcie.
Ej, wiecie, że wy wam nie na podpowiedzi. Wiecie, że już kilka razy po mnie przyszliście? Kilka razy po mnie przyszliście.
Wiem, nie?
To dawaj, chowaj się.
Dobra, to ja się idę już chować, nie?
Ja się odrodzę. Bo ja nie mam fulla jeszcze.
Ja idę tu.
Tak się robi fragi, widzowie. Tak się robi fragi, jak się ktoś odradza.
Czemu się tu schować?
Patrzcie na to, patrzcie na to.
Czekajcie jeszcze.
A, za to to subskryber musicie dać. A.
Sklep.
Za to łapkę musicie dać. O, taką wieżę.
Stavros, a dałeś sobie na tego? Dałeś sobie na szybszy obrót?
Nie, gram na tym, co grałem. Pozdro. 200 IQ. Patrzcie, patrzcie.
Ej, no może
Czekajcie jeszcze, czekajcie.
O, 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 tak się buduje w tej grze. O, o tak, o, o tak, o.
Na ile ty grasz? Na ile?
Co?
Na ile ty grasz, Stavros, teraz?
500 coś mam.
Ja mam ponad 800.
564.
Dobra, dawać, dawać.
Ja tak strzelać nie mogę.
Ja już jestem. No głupią kampę, ale dawać.
Dawaj, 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 odcinek się nie przedłuży. Wjeżdżam ci od dachu.
A ty jak mnie znajdziecie, to kończysz? Odcinek?
No.
To krótki taki będzie.
Co ty? Nie będzie krótki.
A ile już trwa?
Z 10 minut, 5, 8, jakoś tak.
Znajdziecie pewnie gdzieś zaraz.
Rejzerowanko, widzowie, tak to się robi. Zapraszam na live ogólnie w sobotę.
Pokczam, nie znajdę pewnie. W sumie to masz najgorzej, jak się ostatni chowasz, bo jest dużo rzeczy rozwalonych.
No tak, ale w sumie mam taką dosyć nawet widzę dobrą kampę.
Pa, pa, drugi śmieciami będzie. Tego się trafić nawet nie da, nie wiem, niewykonalne.
A tych śmieci się fajnie przenosi.
Ja gdzieś na lewo coś pisałem.
Na lewo?
A ja tego w ogóle nie słyszę, bo tak średnio.
Nie, ja nie wiem. Ja wam nie podpowiem, wy mnie znajdziecie, ja wam nie podpowiem, nie?
Zagwiszcz.
Ja też powiedziałem, że jeszcze po mnie stąpali.
Weź zagwiszcz.
Ale ja wam powiem dopiero później, ja nie będę gwizdał.
To by było dobre.
Okej.
To by było dobre.
Nie będę gwizdał, nic nie będę mówił. No w sumie prowokację wam zrobię jedną. Zrobiłem wam. Jak słyszeliście, to słyszeliście.
Chodzę i walę po wszystkim tam.
A mi się wydaje, że Stavros gdzieś blisko. Nie wiem, czemu mam takie wrażenie.
Ale, a gdzie ty jesteś?
A czy widziałeś kogoś z nas?
No nie, nie powiedziałbym, nie powiedziałbym.
Czy widziałeś kogoś z nas?
Nie powiem ci.
Nie no, ale mów, czy widziałeś. No kurde.
Nie wiem, nie wiem, poszukajcie jeszcze chwilę, to wam powiem.
To ty! Nie, jednak nie. To ty. Kurde, trafię to.
To.
To nie ty.
To.
To ty! To ty. Kurde. Ty.
Ja mam głupią kampę, nie wiem. Nie znaleźliście jeszcze, ja nie wiem.
Pewnie... Co, gdzie to jest?
Dobra, mów, co ci powiedzieliśmy już kiedyś.
Czyli mnie najszybciej. PogChamp. To się nazywa dobry youtuber.
Dobra, na 40, na 30 wam powiem, czy mnie widzieliście.
Na 30 co ty? Wcześniej powiedz.
No 30.
Na 40.
Ta odcinek schowanego 20 minut.
Ale na 40, 30 wam powiem, o co chodzi.
PogChamp.
30 sekund.
A, dobra.
Tak to byście już mnie znaleźli przez 10 minut.
Ty no. Ty, zero. Co? Nie, dobra, nieważne. To jesteś ty.
Mówić? Mówić wam?
Nie, ty. No dawaj, dawaj.
No mów.
Czarny skin przebiegał koło mnie.
Czarny skin, MR Bruno. MR Bruno.
Nie Bruno.
MR Bruno, powtórz trasę.
Czekaj, którędy ja szłem?
Bruno musi się wywiązać teraz.
MR
Na
Musi się teraz wywiązać z
Bruno, pokaż
początku szłem.
tego.
skilla.
Powiem ci, że ja cię widziałem, nie? Więcej ci nie powiem.
A ile razy widziałeś, czy kilka razy?
Jak chcecie takich odcinków ogólnie wbijać.
A tego... Nie, znalazł mnie!
MR Bruno co wjechał.
Ej, wiesz, ty przychodziłeś koło mnie chyba 4 razy i nie widziałeś mnie, nie?
Znalazłem. Ja jestem mistrzem chowanego.
Dobra, chodź MR Bruno, wygrałeś.
No tak, nie.
Chowanego.
Chodź MR Bruno, wygrałeś chowanego.
Przychodził koło mnie 4 razy, nie widział mnie, ja siedziałem lustrem cały czas.
Tutaj mamy wygranego chowanego. MR Bruno.
Tutaj sobie tańczy.
Wygranego.
No bo patrz, on się najdłużej schował i znalazł jeszcze i podpowiadał dużo.
No w sumie tak. No tak powiedzieć. To co, kończysz?
No i jak chcecie wbijać do takich odcineczków, no to suba, łapę dajcie i piszcie niki na Boże, w komentarzach i może być. A tu mamy Majki Adiego z pompą.
Chodź.
Tu mamy Emer Brudnego bez pompy. I co? To siema.